Dzień dobry, witam serdecznie na playliście Ciekawostki kanału W świecie Króla Myśli. Moi drodzy, na tej playliście, jak już zdążyliście się zorientować, e, przeważnie sięgam tematów e, historycznych, e, takich tematów, które wydarzyły się dużo, dużo wcześniej, przed tym, o czym uczy nas oficjalna historia, o czym uczy nas historia na uniwersytetach, na, w różnych szkołach. Po prostu próbuję tutaj w tym cyklu filmów jak gdyby podważyć ten główny nurt historyczny, pokazać wam i jednocześnie samemu sobie, że historia człowieka, historia Ziemi nie wyglądała do końca tak, jak myślimy. Ostatnio coraz częściej, coraz więcej badań, coraz więcej odkryć archeologicznych zaczyna zwracać uwagę na coś, co nas zaskakuje, prawda? Z czym do tej pory nie mieliśmy do czynienia, co może całkowicie odmienić nasze myślenie zarówno o historii planety, jak i o historii człowieka. Dzisiaj, moi drodzy, zajrzymy w głąb historii jeszcze przedpotopowej. Je, to, to co, o czym będę dzisiaj mówił, wydarzyło się przed biblijnym potopem. Ale co ciekawe, wydarzyło się na terenach, które dzisiaj leżą w granicach państwa polskiego. Tak, moi drodzy. Okazuje się, że przed potopem tu w Polsce mieszkali ludzie. Ale jacy to byli ludzie? Oj, no właśnie. Szokujące odkrycie w polskiej jaskini. Kanibalizm pradawnych Europejczyków. Taki tytuł nosi ten film. Moi drodzy, makabryczne odkrycie w jaskini Maszyckiej na terenie Ojcowskiego Parku Narodowego rzuca nowe światło na przeszłość ziem, które dziś nazywamy Polską. Archeolodzy natrafili na niepodważalne dowody na istnienie kanibalizmu wśród pradawnych Europejczyków. Kim byli ci pradawni Europejczycy? Europejczycy, którzy mieszkali tutaj jeszcze przed potopem. Na to pytanie na razie brak odpowiedzi. Ale jedno, co było, co jest pewne, to tutaj, Na terenach Polski przed potopem kanibalizm był na porządku dziennym. Tak, tak, moi drodzy. To, co znaleziono w tej niepozornej jaskini, mrozi krew w żyłach. Międzynarodowy zespół badaczy, w skład którego weszli naukowcy z Polski, Niemiec oraz Hiszpanii, odkrył, że, znajda, że zjadanie ludzkiego mięsa nie było odosobnionym incydentem, lecz stanowiło powszechną praktykę. Szczątki datowane na około osiemnaście tysięcy lat wstecz dowodzą, że przodkowie ludzi zamieszkujących te tereny mieli wyjątkowo makabryczne zwyczaje. To są takie mroczne sekrety ukryte w kościach. Te mroczne sekrety ukryte w kościach naukowcy przed nami ostatnio objawili, pokazali, udowodnili nam. Dzięki wykorzystaniu zaawansowanej mikroskopii trzy D udało się dostrzec szczegóły, które dotąd pozostawały niezauważone. Na sześćdziesięciu trzech fragmentach ludzkich kości naukowcy odkryli wyraźne ślady napięć i uszkodzeń świadczących o usunięciu szpiku kostnego. Dowody te jednoznacznie wskazują, że zmarli zostali zjedzeni. Co więcej, wszystko wskazuje na to, że kanibalizm odbywał się krótko po śmierci ofiar, a dokładność napięć sugeruje, że posiłek był starannie przygotowany. Czy oni tutaj tysiące lat przed potopem nie mieli co jeść? Czy nie było zwierzyny? A być może mieli problem z jej upolowaniem. Dlatego zjadali swoich zmarłych. Kim byli ci ludożercy? Kultura magdaleńska. Publikacja na, łama, na łamach Scientific Reports ujawnia, że te mroczne praktyki były związane z tak zwaną kulturą magdaleńską. Przedstawiciele tej społeczności zamieszkiwali różne części Europy, unikając jedynie północy kontynentu. Zaskakująco szeroki zakres praktyk pogrzebowych, które stosowali, obejmował nie tylko grzebanie ciał, ale także ich konsumpcję.
Jakie były motywy takiego postępowania? Czy to był jakiś rytuał, czy może z powodów pragmatycznych tak postępowano ze zmarłymi? Mimo przerażającej wymowy odkrycia, naukowcy nie znaleźli żadnych śladów zębów na kościach, co może sugerować, że nie była to przypadkowa uczta. W przeciwieństwie do innych znalezisk związanych z kulturą magdaleńską, w jaskini Myszyckiej, Maszyckiej, przepraszam, nie widać śladów rytuałów wyrażających szacunek dla zmarłych. Czy więc kanibalizm był podyktowany głodem, wierzeniami, a może okrucieństwem bez granic? Ja bym był za tym, że raczej głodem w tamtym czasie. Tak sugeruję tutaj, wtrącając swoje własne myśli, że ludzie ci mm, mieli problemy z upolowaniem zwierzyny. Być może były tutaj gęste lasy, być może trudno im było się zorganizować w grupę, w tak silną, sprawną grupę, aby upolować jakąś zwierzynę, a mięso? Mięsem już wcześniej musieli się pożywiać i musieli e, poznać walory i zalety takiego pożywienia, nie tylko roślinnego. Ta przeszłość przewraca współczesne wyobrażenia, wyobrażenia o nas samych, o ludziach. Znalezisko w jaskini Maszyckiej jest nie tylko przerażające, ale i niezwykle ważne dla zrozumienia historii ludzkości. Odkrycie dowodzi, że kanibalizm w Europie nie był jedynie wynikiem skrajnych warunków przetrwania, lecz mógł stanowić część codzienności naszych przodków. Jak wiele jeszcze nie wiemy o przeszłości człowieka, o mrocznej przeszłości człowieka. Coraz więcej faktów, coraz więcej znalezisk odsłania nam tę historię, ciekawą historię. Ale to, o czym dzisiaj mówię, o kanibalizmie, rzuca pewien cień na rodzaj ludzki, prawda? Tyle tylko, czy tak prawdę mówiąc, nie było to usprawiedliwione w jakiś sposób? Z tego tekstu, który przeczytałem, wynika, że to nie były morderstwa. Prawdopodobnie nie były to morderstwa, a być może. W każdym razie to odkrycie na nowo definiuje historię ziem polskich i zmusza nas do, nas do przemyślenia tego, kim naprawdę byli nasi przodkowie. Ale ponieważ odkrycie to pochodzi z okresu około osiemnaście tysięcy lat wstecz, to potem na tych ziemiach, zgodnie z tym, co zostało zapisane na kartach Biblii, nastąpił potop. I kanibalowie wszyscy w tym potopie zginęli. Być może to także była, był jeden z powodów zesłania przez Boga Jahwe wód potopu na ziemię. Być może. To tylko taki mój luźny wniosek, luźne stwierdzenie. To wszystko dzisiaj w ciekawostkach, moi drodzy. Ja zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do lajkowania, zapraszam do komentowania. W komentarzach proszę Was o to, abyście podrzucali mi ciekawe tematy do omówienia tutaj, do streszczenia, do przedstawienia w tym e, cyklu filmów ciekawostki. A ci, którzy uważają, że jestem tego wart, e, tych zapraszam na portal Patronite do wsparcia mojej działalności, zarówno jako youtubera, jak również pisarza, samowydawcy, pisarza, który sam pisze, sam wydaje, sam sprzedaje swoje książki, który ma zamiar być pisarzem na pełen etat. Dlatego potrzebuję waszego wsparcia i liczę na to, że w pewnym momencie to wsparcie od was otrzymam. Bardzo gorąco was pozdrawiam. Jeszcze raz proszę, nie e, hamujcie się w komentarzach. Możecie pisać negatywne komentarze, mnie to nie zaboli. Ja już się do tego <laughs> przyzwyczaiłem. Możecie pisać negatywne komentarze, jak najbardziej. Zachęcam także do pozytywnych komentarzy, bo myślę, że na takie również zasługuję. To wszystko. Do zobaczenia następnym razem.